Żywa. Wszystko może się zdarzyć na scenie. Działa czar, póki trwa przedstawienie. Bo w teatrze, w teatrze, w teatrze czarodziejskie jest to, na co patrzę. Gdy się tylko zasłoni kurtyna, to od razu czar działać zaczyna.
Kochani, honorowy patronat nad drugimi Głogowskimi Spotkaniami Teatralnymi Przedszkolaków pełnią minister edukacji pani Barbara Nowacka, marszałek województwa dolnośląskiego pan Paweł Gancarz, dolnośląski kurator oświaty pani Ewa Skrzywanek oraz prezydent miasta Głogowa.
Snuj się, snuj, bajeczko. A było tak, niedaleczko, właśnie tutaj nad rzeczką, mieszkała wdowa z córeczką. Córeczka, chociaż mała, swej matce pomagała. Zamiatała podłogę, pella grządki ubogie, chrust zbierała też czasem, bo mieszkały pod lasem. Niosła proso dla kurek, a zwała się po prostu Czerwony Kapturek. Widziano ją bowiem nierzadko, jak krzątała się przed chatką, w ogródku i na podwórku, w czerwonym kapturku. Tak się zwała, jak się zwała. Często w niebo spoglądała. W modre niebo, kędy ptaki szybowały pośród chmurek. Teraz wiecie, kto to taki Czerwony Kapturek.
Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, Czerwony Kapturek to ja, zwę się tak. Mam warkoczyk, modre oczy, buzię mam jak mak. Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, Czerwony Kapturek to ja, zwę się tak. W tej chatce przy mamie mój cały świat. Nie psocę, nie kłamię, a mam 7 lat. Nie zna troski, śpiewam piosenki, kocham każdy kwiat. Pobiegnę na wzgórek, a las mi gra. Czerwony Kapturek to ja, właśnie ja.
W lesie, stąd chyba z milę, a może nawet nie tyle, mieszkała babcia Czerwonego Kapturka. Zbierała lecznicze zioła rosnące dookoła. Miała oswojonego dzięcioła, jeża i wiewiórkę, a bardzo się kochały z Czerwonym Kapturkiem. Pewnego ranka matka rzekła do Czerwonego Kapturka:
Był gajowy u mnie z wieczora. Przyniósł wieści, że babcia jest chora. Trzeba Szybko jej zanieść lekarstwa. Ja już.
Biegnie czerwony kapturek, jak przykazała matka. Nie zbiera ptasich piórek, nie zrywa nawet kwiatka. Tu strumień, tam pagórek, a w środku ścieżka gładka. Biegnie czerwony kapturek tak, jak prowadzi dróżka. Na drzewie jemiołuszka śpiewa głosikiem cienkim swoje leśne piosenki. Gil, siedząc na jednej z osik, też pragnął zaśpiewać cosik i dźwięcznie wytężył głosik.
Czerwony kaptur, tur, tur, uważaj, tu bur, bur. Tu tur, tu lis, lis by cię chętnie zgryzł. Ty lepiej spiesz, spiesz się, dziewczynko, spiesz. Tu, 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 tryk, tryk. Tu, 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 jest.
Wtem, kiedy śpiew gila milkł, zatrzeszczał w pobliżu krzak. Wilczych jagód zatrzeszczał krzak. I zza krzaka wychylił się wilk i odezwał się basem tak.
Witam cię, mój prześliczny czerwony kapturku. Nie bój się moich ząbków i moich pazurków. Oczernili mnie ludzie przed tobą, a ja jestem niewinną osobą. Ja wywodzę się z takich wilków, co nie krzywdzą nawet motylków. Ja mięsa po prostu nie trawię, poprzestaję na jagodach i trawie. A co ludzie mówią, to plotki. Chcesz, dziewczynko, to się z tobą pobawię. Może w kotki, a może w łaskotki, czy w kosi kosi łapci?
Panie wilku, ja idę do babci. Babcia chora, czeka od rana.
A gdzie mieszka babunia kochana?
Tam za polaną, przy siódmym pagórku.
To śpiesz się, czerwony kapturku.
Babcia czeka od godzin już kilku. Muszę lecieć. Pa, pa, panie wilku.
Biegnie czerwony kapturek, biegnie prosto przed siebie. Nie ogląda jaszczurek ani chmurek na niebie. Nóżkami szybko drepce do babci, co w izdebce na przyjście wnuczki czeka. Wilk spoglądał z daleka. Pozostał jeszcze z minutę i popędził na przełaj skrótem. Popędził przez ostępy złowrogi i podstępny. Mknął szybko borem lasem, tak podśpiewując basem.
Wlazł tam nurka i kapturka sprytnie zmylę, mą ulankę złapie babkę już za chwilę. Gdy w brzuchu burczy, dostaje kurczy i jem wszystko, że aż furczy, taki ze mnie wilk.
Przyjrzał się, czy nie ma nikogo, i do babci w okienko zapukał.
Kto to puka i czego tu szuka?
To ja, babciu, Czerwony Kapturek. Borem lasem przybiegłam tu sama. Z lekarstwami przysłała mnie mama.
Jakiś dziwny masz głos.
Bo mam chrypkę.
Nie zdążyłam cię dojrzeć przez szybkę. Chodź do okna.
Niestety nie mogę, bo po drodze zraniłam się w nogę. Ledwo stoję, a wpuść, babciu miła.
No i babcia drzwi otworzyła. Możecie sobie, moi drodzy, wyobrazić, co się wtedy stało. By opisać to, słów jest za mało. Przerażenie zaciska wprost gardło. Powiem krótko. Wilczysko się wdarło i ryknęło.
Mam chrapkę na babcię, gdy w brzuchu burczy, dostaję korczy, jem wszystko, że aż furczy.
To rzekłszy, wilk połknął staruszka, tak jak wróbel połyka muszkę.
Brzuch mam pusty po takiej potrawie. Przyjdzie wnuczka, to sobie poprawię. Ale zanim ten ptaszek to splunie, przeobrazić się muszę w babunię. Włożę czepek babuni na głowę. Gdzie piżama? Jest, proszę, gotowe. Teraz wskoczę pod pierzynę do łóżka. O, lusterko, no tak, jeszcze chwilka. Wykapana babunia staruszka, niepodobna zupełnie do wilka. Schowam łapę, bo widać pazurek. Idzie, idzie Czerwony Kapturek.
Kapturek to ja, właśnie ja.
O, już chatka babuni. Co też dzieje się u niej? Na pewno ucieszy się, gdy zobaczy Czerwonego Kapturka. A to co? Na dachu wiewiórka rzuca we mnie orzechy, może właśnie z uciechy. Nie, złości się jak jędza, po prostu mnie odpędza. Wiewióreczko, cóż to znaczy? Witałaś mnie dawniej inaczej. Powiem babci i dostaniesz burę.
Kto tam?
To ja, babciu, Czerwony Kapturek. Borem lasem przybiegłam tu sama. Z lekarstwami przysłała mnie mama.
Wejdź, kochanie.
Już idę, już lecę. Babciu, może zapalić świecę?
Nie, wolę jakieś ciemno. Chodź, Kapturku, przywitaj się ze mną.
Babciu, jakiś dziwny masz głos. Czemu mówisz przez nos?
Jesteś śmieszna. Ugryzła mnie osa. A zresztą nie wtrącaj się do mego nosa.
Babciu, dlaczego jesteś taka zła?
Boś za długo do mnie szła. Zresztą nie pytaj już więcej.
Babciu, a gdzie twoje ręce?
Pod pierzyną, bo mi marzną na zimę.
Przestań pytać i usiądź tu przy mnie.
Babciu, babciu, ja trochę się boję, bo te zęby są jakieś nie twoje.
Dobre są każde zęby, które prowadzą do gęby. A że jestem cudownie, to zaraz ci udowodnię.
To rzekłszy, wilk połknął dziewuszkę, tak jak wróbel połyka muszkę. Oblizał się, jęzorem mlasnął, nakrył się pierzyną i zasnął, nie troszcząc się więcej o nic. Ale to, moi drodzy, nie koniec. O nie! Bo właśnie z dąbrowy szedł w tamte strony gajowy. Posłuchał, co wilk wyśpiewał, posłuchał, co szumią drzewa, potem jeszcze nadbiegła wiewiórka. I tak się dowiedział o losie czerwonego kapturka.
Przez lasy, przez dąbrowy wędruje gajowy. Na trąbce w lesie gra i gra, a echo niesie trarara. Ma broń nabitą w dłoni, ta broń go obroni. Niestraszny mu jest niedźwiedź zły, niestraszne mu są wilcze kły. Przez lasy, przez dąbrowy wędruje gajowy. Na trąbce w lesie gra i gra, a echo niesie trarara. Ma broń nabitą w dłoni, ta broń.
Dłuża krok, bo już dokoła zapada mrok i głos puchacza leci przez knieje. W oddali chatka babci widnieje. Idzie gajowy, patrzy przez szybkę. O, tu potrzebne działanie szybkie. Wchodzi do środka, zapalkę świeci i cóż zobaczył? Zgadnijcie, dzieci. Wilk pod pierzyną spokojnie chrapie, trzyma czerwoną czapeczkę w łapie, a brzuch ma taki pękaty, że zajmuje nieomal pół chaty. Gajowy mu przystawił do gardla dwururkę.
Hej, wilku bury, łapy do góry. Coś zrobił z babcią w czerwonym kapturku? Oddawaj je, bo ci zaraz szyję kulami przeszyję.
Ojej, po co tyle hałasu? Zapomniałem wrócić do lasu. Zaspałem, pomyślałem, że to niedziela. Błagam, niech pan nie strzela. Litości, panie gajowy.
Litości nie ma mowy. Będziesz być wilku nauczkę. Oddawaj tu babcię i wnuczkę. Liczę do trzech, a potem...
Już je oddaję z powrotem. Tylko niech pan tę lufę odsunie. Muszę się wytężyć maluczko.
Masz pan babunię razem z nóżką.
I wyobraźcie sobie, że z paszczy wyskoczyły mu obie. Potem się gajowemu rzuciły na szyję, ściskały go za ręce.
Niech nam pan gajowy żyje.
100 lat albo i więcej.
Oto i koniec bajki. I koniec zabawy. A wiecie, co z wilkiem się dzieje? Wilk pożegnać musiał knieję i zamieszkał w warszawskim zoo. Nie podchodźcie do klatki zbyt blisko, bo to bardzo niedobre wilczysko. A teraz już, dzieci, koniec. Nie pytajcie mnie więcej o nic, bo gdybym coś jeszcze wiedziała, to bym wam sama opowiedziała.
Co za piękna mała dziewczynka. Idealna żona dla mojego brzydkiego syna. Rere, kuku, rere, kuku, rere, kuku. Ile tak, bo obudzi dziewczynkę. A kiedy się obudzi, to natychmiast od nas ucieknie. Umieśćmy ją na liściu. Wtedy nam nie ucieknie. Dobrze, tato, stamtąd nie ucieknie.
Siemanko, żabki, łapki, wskakujemy do jeziorka, jedziemy z tym! Aha, aha.
Jał, jał, jał! Jał! Jał, jał, jał! Jał! Jał, jał, jał! Jał! Jał, jał, jał! Jał!
W jeziorze muza ciut późnej porze grają faceci, kapturuje im bas. Mają na trawie bardzo fajną zabawę. Hej, łapki w górę i do wody skok.
Jał, jał, jał! Jał! Jał, jał, jał! Jał! Jał, jał, jał! Jał! Jał, jał, jał!
W jeziorze przez nie spać nikt nie może. Już cała łąka też zaczyna grać. Żaby na trawie mają nocną zabawę. Hej, łapki w górę i do wody skok.
Jał, jał, jał! Jał!
Jak masz na imię? Jestem Calineczka. Czy chcesz się stąd wydostać? Tak. Pomożemy ci. Płyniemy.
Calineczka miała ogromne szczęście, że ryby jej pomogły i dzięki temu mogła beztrosko znowu biegać wśród kwiatów.
Co za piękny las. O, ciekawe, kto tam mieszka. Może chętnie zapukam. Puk, puk. Kto tam? Jestem Calineczka, a ty? A ja myszka. Jak chcesz, możesz ze mną zamieszkać. Muszę powiedzieć ciekawe historie i sprzątać mieszkanie. No dobrze.
Chyba się zakochałam. Calineczko, zostaniesz moją żoną?
No dobrze.
Calineczka wiedziała już, że od tego czasu spędzi swoje życie z kretem pod ziemią. Lecz pewnego razu wybrała się z panem Kretem, myszką, na upragniony spacer, gdzie spotkała kogoś, kto potrzebował bardzo jej pomocy.
Czekajcie, czekajcie. Tak bardzo boli mnie skrzydło. Czy znajdzie się ktoś, kto mi pomoże? Ja się tobą zaopiekuję, wszystko się ułoży.
Calineczka uratowała ptaka, a potem zamarzyła o dawnym życiu.
Szkoda, że ostatni raz wyjdę na słońce. O! Moja kochana jaskółeczka. Cześć, Calineczko! Polecisz ze mną wysoko i wybierzesz sobie kwiat, chcesz zamieszkać. Oczywiście.
Od tej pory dziewczynka była wolna jak ptak i mogła znaleźć swój kwiat na ziemi.
Witaj, śniłaś się mi dzisiaj, wiedziałem, że mnie odwiedzisz. Chętnie mi cię poznać. Zostaniemy przyjaciółmi i zamieszkamy wśród tych pięknych kwiatów? Tak. Zatańczymy? Tak.
Polaków pierwsze miejsce zajęło przedszkole numer 20 z Głogowa. Reżyseria spektaklu Iwona Poloczek i Agnieszka Wodzińska. A spektakl nosi tytuł Dzień Kobiet w lesie.
Już od rana w lesie wielkie poruszenie. Plakat już powiesił, będzie wydarzenie. Na plakacie napis: wszystkich zapraszamy. Na leśnej polanie koncert dzisiaj gramy.
Zapraszamy panie w pierwszej kolejności, a jak miejsc wystarczy, także innych gości. Pierwsza go ujrzała, sowa przemądrzała. Bardzo się zdziwiła, gdy to przeczytała. Koncert w naszym lesie? O, to coś dziwnego. Do tej pory jeszcze nie było takiego. Nareszcie coś dla mnie, choć trochę kultury. I jeszcze w dodatku na łonie natury.
Zapukała zaraz do rudej
Chciały dalej nowinę ogłosić, swoje koleżanki na koncert zaprosić. Pani Zającowa też plakat widziała.
Gdy przyszły wiewiórki, już przed norką stała.
Idziemy, dziewczyny, już się nastawiłam. Nawet swoje dzieci z teściem zostawiłam.
I pobiegły razem pod dom niedźwiedzicy, który był największy w całej okolicy. Niedźwiedzica oczy wielkie otworzyła i koncertem zaskoczona bardzo była.
Koncert? Coś takiego. A kto występuje? A czy wiecie może, ile to kosztuje? Wejście jest za darmo, więc nic nie wiemy. Choć na pewno dobrze bawić się będziemy.
Kiedy poszły dalej, sikorkę spotkały. O wielkim koncercie raz jej powiedziały.
No nie wiem, czy zdążę. Obiad nie zrobiony. Gdy mąż wróci z pracy, będzie zawiedziony.
No przestań, nie marudź, przecież jest dorosły, skrzydła do roboty także mu urosły. Sam dla siebie obiad dzisiaj przygotuje, albo że wczorajszy to się nie żałuje. Całą gromadą dalej pośpieszyły i wszystkie ogromnie przejęte tym były. A z norkę wiewiórka je trzymała i takie tu słowa wszystkim powiedziała.
Czekajcie, dziewczyny, jak my wyglądamy? Przecież nawet ładnych sukienek nie mamy. Włosy rozczochrane, każdy w inną stronę, a paznokcie także jeszcze nie zrobione. Faktycznie, dziewczyny, gadałby las cały, gdyby nas plotkary w tym stanie widziały. Trzeba coś z tym zrobić, tak iść nie wypada, lecz na szczęście na to też jest dobra rada. Idziemy do żaby, szybko, nie ma czasu, pewnie tam w kolejce stoi już kutas.
Żaba prowadziła salon spa w Jeziorku, specjalistką była w kąpielach w bajerku. Żadne dni nie były bez roboty, zawsze ktoś był chętny na kąpiele błotne. Fryzury, makijaż też miała roczny.
Oprócz tego butik z ubraniami mam, na modzie w lesie najlepiej się znam. Moje drogie panie, do zoba zdążymy, a efektem pracy wielu zadziwimy.
Tylko spojrzeć się w krąg, tyle pól, lasów, łąk na słoneczku się pieni i lśni. Aż porywa i rwie, takie piękne są wsie, lecz Mniejsze są baby od tych wsi kochane baby, ach te baby, człek wyje łyżkami jadł. Tęgi chłop, co swą ręką łamie sztaby, względem baby jest tak jak dziecko całkiem.
Już w górę podnosi się wielka kurtyna. No niebie, patrzcie, ja nie wierzę, kto na scenie stoi. Mnie się tylko w oczach dwoi albo troi. Wszystkie były w szoku, nic nie powiedziały, takiego koncertu się nie spodziewały. Bo na scenie stali ich właśnie mężowie, najwidoczniej byli chyba w jakiejś zmowie. Gdy głośno muzykę wszyscy usłyszeli, panowie piosenkę śpiewać swą zaczęli.
Chłopcy i panowie, że to dzisiaj święto kobiet. Każda buzia roześmiana, 8 marca taka zmiana. Paniom same przyjemności, dla dziewczynek to słodkości. To Dzień Kobiet, święto pań, kwiaty dla was mamy. Unieś ręce prosto z głośno zaśpiewamy. To Dzień Kobiet, święto pań, miłe niespodzianki. My ściskamy bez dwóch zdań wszystkie koleżanki.
Pamięta, nie było w tym lesie piękniejszego święta.
Brawa, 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 brawa.